Mamy początek lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tysiące imigrantów nielegalnie przedostaje się przez polsko-niemiecką granicę. Straży Granicznej praktycznie tam nie ma, a sprawy w swoje ręce muszą brać mieszkańcy okolicznych miejscowości, którzy organizują liczne protesty. A rząd? Zamiast ich wspierać, zapowiada siłową rozprawę z samozwańczymi patrolami na granicy z Niemcami. Donald Tusk, który jeszcze kilka lat temu mówił o potrzebie europejskiej solidarności migracyjnej i otwierał szeroko drzwi naszego kraju dla obcych przybyszów, teraz udaje obrońcę polskich granic. W dwa tysiące piętnastym roku popierał mechanizm przymusowej relokacji imigrantów, a dziś zakłada czapkę strażnika i ogłasza wprowadzenie tymczasowych kontroli granicznych od siódmego lipca. Tusk chce pokazać, że działa, ale to jego podpisy, jego zgody i jego lojalność wobec unijnych elit doprowadziły do tej sytuacji. Koalicja trzynastego grudnia nie chce otwarcie przyznać się do błędu, że problem nielegalnej imigracji to skutek polityki Berlina i Brukseli, której Tusk był architektem i lojalnym wykonawcą. Gdy Polska w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wzmacniała granicę z Białorusią, Unia Europejska podnosiła larum o rzekome łamanie praw człowieka. Dziś, gdy Niemcy z premedytacją przerzucają imigrantów na naszą stronę, nie ma żadnych sankcji. Bruksela milczy, a Berlin udaje, że nie ma problemu. Nielegalni imigranci trafiają do Polski nie dlatego, że chcą tu zostać, ale dlatego, że jesteśmy dla nich korytarzem tranzytowym, gdzie nikt ich nie zatrzymuje, nie weryfikuje, ani za nich nie odpowiada. A rząd? Reaguje dopiero wtedy, gdy sprawa robi się niewygodna medialnie. To nie jest suwerenne państwo, to jest podwykonawca Brukseli i Berlina. Polska potrzebuje władzy, która nie klęczy przed Brukselą i nie całuje w rękę niemieckiego kanclerza, tylko mówi dosyć. To nasz dom i to my tu ustalamy zasady. Nie wierzę, że rząd Centrolewu rozwiąże ten problem, bo sam go stworzył i codziennie dostarcza dowodów na to, że nie potrafi sobie z nim poradzić. Polska musi stać się państwem, które stawia warunki i nikomu się nie kłania. Potrzebujemy rządu lojalnego wobec własnych obywateli, a nie wobec Brukseli. Rządu, który zawsze, a nie tylko okazyjnie, będzie stał na straży naszych granic i pamiętał o tym, że granica Polski to nie przejście tranzytowe, tylko fundament suwerennego państwa.